Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Diabli wiedzą, kiedy ten cykl się ukaże, bo to już <laughs> przestajemy w ogóle mieć wpływ na to. To z powodu takiej nieubłaganej walki o wolność słowa. Państwo rozumiecie, nic więcej powiedzieć nie mogę, żeby się nie narazić żadnym potężnym siłom. No ale przechodzę do rzeczy. Pan Piotr Dowgalski. Szanowny panie redaktorze, czy gdyby powstanie warszawskie nie wybuchło, to byłaby szansa na wcielenie w życie stanowiska hrabiego Ronikiera i Mackiewicza w sprawie Warszawy oraz nadania Polakom pewnej podmiotowości i statusu sojusznika Niemców w walce z bolszewizmem? Władze niemieckie wszak zgodziły się na taką propozycję. Czy losy Polski potoczyłyby się inaczej, gdyby hrabia Ronikier nie został odwołany z funkcji prezesa R G O przez doktora Franka? Mówię o jego planach budowania zapory przeciw bolszewizmowi dzięki wykorzystaniu struktur R G O pod koniec wojny i niejako upolitycznienia tej organizacji. Dziękuję za polecenie pamiętników hrabiego Ronikiera. Wspaniała lektura. Dużo zdrowia i dwustu lat życia dla pana. Z poważaniem Piotr Dowgalski. Dziękuję za te życzenia. No niezupełnie chyba y, y, pan trafnie to interpretuje pamiętniki Adama Ronikiera, dlatego że on tam wcale nie pisze, że Niemcy się zgodziły na taką propozycję. On przedstawił Niemcowi z rządu generalnego gubernatorstwa, z którym rozmawiał dwudziestego piątego lipca w Krakowie, taki pomysł, że powsta- bo powstaniu można by, powstaniu w Warszawie można by zapobiec w ten sposób, żeby Niemcy wykonały pod adresem Pols- Polaków gest, żeby oddały Warszawę Armii Krajowej bez jednego wystrzału, a także dwa lub trzy powiaty podwarszawskie, żeby tam mogła wylądować Polska Brygada Spadochronowa z Wielkiej Brytanii. No i to przedstawił to hrabia Ronikier temu Niemcowi, już jego nazwiska nie pamiętam, ale to nieistotne. Niemiec powiedział, że jeszcze tego samego dnia, jak tylko skończy rozmowę z Ronikierem, zawiadomi o tym Berlin. Nic więcej, żadnych innych zapewnień Ronikierowi nie złożył. Zresztą nie bardzo mógł, bo jest, nie wyobrażam sobie, żeby w sierpniu czterdziestego czwartego roku Hitler czy Himmler na coś takiego się zgodzili. To była taka rozpaczliwa próba zapobieżenia masakrze w Warszawie, która się dokonała później. No i Ronikier pisze w pamiętnikach, że No już czekał na odpowiedź tam ze strony niemieckiej, ale już potem przestało to mieć znaczenie, bo powstanie wybuchło, no a jak się skończyło, to wszyscy wiemy. Ja nie wiem, czy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy to Niemcy już w sposób wyraźny przegrywały wojnę, po wylądowaniu aliantów w Normandii, po przełamaniu tutaj frontu na odcinku Grupy Armii Środek przez Sowietów, no było wiadomo, że Niemcy wojny już wygrać nie mogą i w takiej sytuacji wiązanie się z nimi byłoby błędem. Tam nie wiem, skąd pan takie wnioski wyciągnął, czytając pamiętniki hrabiego Ronikiera, ale on tego tam, ja w każdym razie się tego nie dopatrzyłem tam. Także, a po, podzielam pańską opinię, że lektura pamiętników hrabiego Ronikiera to jest lektura wspaniała, daje duży wgląd w to, jakie były nastroje społeczeństwa polskiego i jak właściwie funkcjonowała generalna gubernia w czasie okupacji. Pan Radosław Jackiewicz. Panie Stanisławie, skąd w Polsce taki sentyment do marszałka Piłsudskiego? Socjalista, uczestnik drugiej międzynarodówki, a do tego cała ta sanacja. Stylem władzy bliżej mu do Łukaszenki czy zimnego ruskiego czekisty, a ulica jego imienia jest w każdym mieście. Ostatnio czytałem, że jego wpływ na zwycięstwo nad Wisłą piętnastego sierpnia jest, też jest mocno wyolbrzymiony. Jaka jest pana ocena tego zjawiska? No to akurat, że wpływ Józefa Piłsudskiego na zwycięstwo nad Wisłą piętnastego sierpnia jest mocno wyolbrzymiony. To jest prawda, dlatego że Józef Piłsudski, w, można powiedzieć, w przeddzień Bitwy Warszawskiej na ręce premiera Witosa złożył dymisję z funkcji naczelnego wodza i naczelnika państwa i pojechał pod Tarnów do Bobowej, gdzie tam była pani Aleksandra Szczerbińska, jego późniejsza żona. No i Józef Piłsudski twierdzi, że tam, to znaczy może nie Józef Piłsudski, przepraszam, apologeci Józefa Piłsudskiego twierdzą, że już następnego dnia rano był tam pod, w Puławach, gdzie tam przygotowywał to uderzenie z nad Wieprza, ale to niestety nieprawda, to fizycznie było niemożliwe, bo jeżeli czternastego Sierpnia Józef Piłsudski wieczorem pojechał do Tarnowa, no to wyobraźmy sobie ówczesne polskie drogi i ówczesne samochody. Ford nie jeździł, po, zwłaszcza po kiepskiej szosie, szybciej jak sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a tam do tej Bobowej to było ponad trzysta kilometrów, więc wyobraźmy sobie, że Józef Piłsudski mógł tam dojechać no, najwcześniej po północy. Jeżeli się nigdzie po drodze nie zatrzymywał, no to jeszcze tam musiał chwilę przynajmniej porozmawiać z panią Aleksandrą. No i gdyby chciał natychmiast jeszcze nad ranem, przed świtem wyjechać z Bobowej, czego zdaje się nie zrobił, no to najwcześniej mógłby dojechać do Puław na południe. Tymczasem w samych wspomnieniach Józefa Piłsudskiego z tego czasu wynika, z tych wspomnień wynika, że on już jak tam przyjechał, to wszystko już było. Te, ta grupa uderzeniowa z Nadwieprza była w pościgu za wrogiem i on nie mógł ich dogonić, zdaje się, dopiero w, Sielc, w Siedlcach ich dogonił. Także sam pisze, że wściekłego galopa rżnęła muzyka wojny. No to właśnie tego, <laughs> z powodu tego. Ale później, żeby nie, bo przed Bitwą Warszawską Wincenty Witos nie ujawniał tej dymisji Józefa Piłsudskiego z funkcji naczelnego wodza i naczelnika państwa, żeby no, nie osłabić morale, bo to co, jak, jakie wrażenie by to wtedy zrobiło. No ale taka była prawda. A później no to już Wincenty Witos zwrócił Piłsudskiemu to pismo o dymisji i tak się to skończyło. A popularność Józefa Piłsudskiego w Polsce to jest przykład siły propagandy. Józef Piłsudski miał bardzo dobry aparat propagandowy, no i wykorzystał go, a poza tym różni pogrobowcy Józefa Piłsudskiego i wtedy i teraz bardzo chętnie się na niego powołują. No i stąd taka popularność. A to, że Józef Piłsudski, tam styl jego rządów rzeczywiście trochę przypominał. Co prawda muszę powiedzieć, że tych, którzy te rządy Józefa Piłsudskiego wtedy akceptowali, to trochę usprawiedliwia to, co się działo przed zamachem majowym, kiedy rzeczywiście rozpanoszyła się w Polsce sejmokracja, tam posłowie tam sztorcowali ministrów i tak dalej, no, rządy się dosyć szybko zmieniały. No i Piłsudski tutaj ten chaos trochę opanował, no ale co z tego? Jedne kliki Zosta- jedna klika, ta poselska, została zastąpiona drugą kliką tych, tych takich, że tak powiem, podwładnych Józefa Piłsudskiego, tych wszystkich pułkowników i tak dalej. No i to, ale to ta sama klika była. Także no niestety, no to jest taki sam dowód, jeszcze większy, na siłę propagandy w kreowaniu takich legend politycznych. O, Wałęsa jest, gdyby Wałęsa nie miał tego epizodu takiego <laughs> ubeckiego, no to też by nikt na niego nie kiwnął palcem, a przecież no cóż, mój Boże, no. Michał, pan Michał, mistrzu Stanisławie, za komuny było lepiej. Potrafi pan z perspektywy czasu wymienić przykłady trafności takiego stwierdzenia? No, pozdrawiam i zauważam, no pół żartem, pół serio. Proszę pana, jeden przykład trafności takiego stwierdzenia mogę wymienić. Właśnie w związku z tym, co się dzieje w tej chwili w wymiarze sprawiedliwości, następuje całkowita anarchizacja sądownictwa, spowodowana tym, że za zachętą niemiecką, wysłuchawszy zachęty niemieckiej, która jest nam przekazywana za pośrednictwem instytucji Unii Europejskiej, sędziowie, nie wiem, czy wykonują zadanie, czy dlatego, że są tacy głupi, bo jednego i drugiego wykluczyć nie można, zaczynają testować sobie niezawisłość. Zaczynają testować sobie niezawisłość po to, żeby wyeliminować z wymiaru sprawiedliwości sędziów rekomendowanych prezydentowi do nominacji przez nową Krajową Radę Sądownictwa. Oni uważają, ci, ci tam kolaboranci Volksdeutsche Partei, że nowa Krajowa Rada Sądownictwa to jest B, podczas kiedy stara Krajowa Rada Sądownictwa to była cacy, bo tam zasiadali sędziowie, którzy samego jeszcze znali Stalina. No i testują sobie niezawisłość, tam przetestowali negatywnie niezawisłość takiego sędziego z prezesa Sądu Apelacyjnego w Lublinie, <laughs> sędziego Daniluka. No i konsekwencje są takie, bo to by jeszcze było pół biedy, tylko konsekwencje i anarchizacja wymiaru sprawiedliwości polega na tym, że oni jednocześnie domagają się uchylenia wszystkich orzeczeń zapadłych z udziałem takich sędziów, a tych sędziów jest podobno ponad dwa tysiące. No to wyobraźcie sobie <laughs> Państwo, co się będzie działo, jeśli, by, jeśli się tego procesu nie powstrzyma. Otóż sędziowie przez ostatnie trzydzieści lat Przyzwyczaili się do tego, że nie ma nad nimi żadnego bata. I pod tym względem za komuny było lepiej, bo wtedy te gwarancje niezawisłości formalne istniały takie same jak i dzisiaj, mówiąc nawiasem, w konstytucji ówczesnej. Ale, ale tak jeden z drugim sędzia nigdy nie był pewny, czy człowiek, który tam przed nim stoi, to nie ma mocnych pleców albo w partii, albo w bezpiece. Więc jeżeli nie miał rozkazu, żeby takiego jegomościa rozsmarować na podłodze, zrobić z niego marmoladę, to na wszelki wypadek zachowywał się przyzwoicie. No a w tej chwili już tak nie jest. No to jeszcze trzeba powiedzieć, że pewna analogia jest, bo za komuny stopień upartyjnienia w niezawisłych sądach był chyba tam przekraczał pięćdziesiąt procent sędziów, więc był bardzo duży. Jak jest teraz? No teraz formalnie, formalnie sędziom nie wolno należeć do żadnej partii politycznej ani do związków zawodowych, no ale stworzyli dwie partie polityczne, Iniuria i Temis, a poza tym, jak się okazało, to A B W prowadziła taką operację Temida, która polegała na tym, ilu, na werbunku konfidentów właśnie w środowisku sędziowskim. Myślę, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie była jedyną bezpieczniacką watachą, która taką operację prowadziła, bo przecież wcześniej wojskowe służby informacyjne szesnaście lat, że tak powiem, w tak zwanej wolnej Polsce funkcjonowały. No to wyobraźmy sobie, ilu konfidentów mógł pan generał Dukaczewski zwerbować. No i teraz dlatego, jak się w Polsce coś dzieje, to zaraz resortowa Stokrotka go zaprasza do T V N-u. No i pan generał Dukaczewski mówi nam nie tylko co jest, jak jest, ale i też jak będzie. Więc, ale to mówię pół żartem, pół serio, bo generalnie za komuny to lepiej nie było. To tak, wie pan, to tak <laughs> mówią, że tak powiem, ci, którzy tam jakąś nostalgię mają, z jakich powodów to nie wiem, bo jeśli by było tak dobrze, no to dlaczego przeciwko komunie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku taka duża część społeczeństwa aktywnie się zbuntowała przeciwko partii? No to jakby było dobrze, to by tak, to by tak dobrze nie było.
Pan Chuck Norris. Czy uważa pan YouTube za dziejowy krok w kierunku wolności słowa? No nie, <laughs> oczywiście, że nie, bo tam YouTube został opanowany przez logofagów. No i logofagowie tam dokazują, już nic więcej nie powiem, żeby tu nie zaszkodzić naszemu kanałowi, który i tak tam ma zgryzoty z YouTube'em. Pan Wojciech Jankowski. Korwin gubi się we własnych zeznaniach, które składa u, rozmait- u różnych dziennikarzy. Dlatego większość ludzi nie chce go słuchać na poważnie. Na przykład w Super Expressie blondyna zapytała Korwina, czy bierze pięćset plus, odparł, że tak. A dlaczego bierze, jak jest przeciwko? Bo dają, odparł, a jak dają, to trzeba brać. Zaczął, no to rzeczywiście takie jest przysłowie, głupi ten, co daje, głupszy, co nie bierze, więc chyba tak. Ale czytam dalej. Zaczął udowadniać, że to siedemset, a nie pięćset, a po chwili podniesionym głosem stwierdził, że to wstyd brać pieniądze za nic i że ci, co biorą, wstydu nie mają. Wstydem jest brać za darmo, a honorem nie pobierać takiej jałmużny. Mam do pana pytanie, czy Korwin rozumie, co mówi i czy jest honorowy, czy może jest bezwstydnikiem? Nie wie też, czy bierze talon turystyczny za wakacje z dziećmi z zusu, o które dopytała blondyna. To są rzeczy drobne, ale zasadnicze. Podobnie jest z dostępem do broni. Dla wszystkich, dla wszystkich. Zamiast logicznie wytłumaczyć, że są i wprowadzone będą konkretne ograniczenia dla na przykład chorych psychicznie od konkretnego wieku z wymaganiami odnośnie przechowywania broni i wskazać na korzyści obronne, szkolenia się et cetera, to opowiada dyrdy mały, że ktoś się tam powystrzela lub że ludzie jeżdżący autami się nie rozjeżdżają w przypływie złych emocji. To są banialuki, a nie logiczne, logicznie uzasadnione korzyści z, i zagrożeń własnych pomysłów na państwo. I na trzeźwo mało kto będzie popierał takie argumenty. Proszę o komentarz, bo Korwin staje się coraz mniej wiarygodny, a coraz bardziej śmieszny. Moim zdaniem szokując i na ślepo dowalając bandzie czworga niewiele zdziała. Panie Jankowski, nie ma pan większych zmartwień? Nie ma pan większych zmartwień? No, to jest pan szczęśliwym człowiekiem. Taki jest mój komentarz do tego. Pan Greg P. Witam. Tak się zastanawiam, czy na pańskie spotkania jeździ za panem jakiś szpieg z krainy deszczowców i na przykład fotografuje uczestników albo pisze sprawozdania na temat pańskich niepoprawnych wypowiedzi. Pozdrawiam.
Tego nie wiem, tego nie wiem, ale byłbym zdziwiony, gdyby żaden nie jeździł, dlatego że przecież są w Polsce różne organizacje delatorskie, na przykład Stowarzyszenie Otwarta Rzeczpospolita, czy takie towarzystwo tam monitorowania rasizmu i ksenofobii, antysemityzmu. No to, to taki oszust z Białegostoku je założył, tam się nakradł i uciekł za granicę. Teraz z Norwegii tam siedzi razem z rodziną, no a ci jego dawni kolaboranci to tam jakoś próbują kombinować na własną rękę, więc muszą dostarczać coraz to nowego materiału, więc przypuszczam, że jakieś, jacyś tam aktywiści tak zwani, czy sygnaliści, bo teraz donosiciele to się elegancko nazywają sygnaliści, no a tacy awanturnicy, chuligani to się <laughs> nazywają aktywistami. No więc aktywiści i sygnaliści pewnie jeżdżą. Nie wiem, w jaki sposób to dokumentują. Bardzo możliwe, że aż tak starannie, tak jak pan przypuszcza, że tam robią wszystkim zdjęcia i tak dalej, to nie. Natomiast, natomiast jak przypuszczam, że prędzej tam sobie konfabulują coś, bo to też tam są lenie śmierdzące. No i nie chce im się tak naprawdę przykładać do roboty. Pan Wojciech Jankowski. Jeszcze, nie wiem, czy to ten sam pan Wojciech Jankowski, pisze tak. Te całe bandy polityczne dręczące postkomunistyczną Polskę to zwykli idioci. Nie ma znaczenia, czy Kwach, Pawlak, Miller, Krzaklewski, Buzek, Tusku, Naczelnik, Morawiecki czy inny gałgan to zwykłe barany. Zna pan jakąkolwiek reformę, która wyszła tym badziewiakom dobrze? Całe moje życie słyszę, że coś tutaj reformują, aż się na wymioty zbiera, a i tak te państwowe instytucje to dno. ZUS, bankrut, sądownictwo poniżej dna, opieka zdrowotna, smutek, szkolnictwo, wstyd, wojenni, brak słów czy policja miernoty. Po co nam oni? No proszę pana, mam wrażenie, że pan się myli. Te bandy polityczne dręczące postkomunistyczną Polskę to nie są żadni idioci, ani zwykli, ani niezwykli. To są spryciarze. Mają pewien rodzaj mądrości, który nazywamy sprytem. No i bardzo dobrą, bardzo dobrym wyjaśnieniem, skoro już pan o reformach tutaj pisze, to bardzo dobrym wyjaśnieniem, znaczy można na tym przykładzie uzasadnić to, tę opinię, że to nie są żadni idioci, tylko ludzie sprytni. Otóż reformy, jak Państwo wiecie, mają cele deklarowane i cele rzeczywiste. Na czym polega różnica? Cele deklarowane to są takie patetyczne, tam co tu będziemy przychylać obywatelom nieba i tak dalej, i tak dalej, żeby Polska rosła w siłę, a ludzie żyli dostatniej. No ale cele deklarowane mają to do siebie, że albo się spełnią, albo się nie spełnią. Na ogół się nie spełniają. Ale oprócz celów deklarowanych są cele rzeczywiste. Są cele rzeczywiste. I one się tym różnią od celów deklarowanych, że muszą się pojawić, muszą się pojawić i to od razu na początku. I bardzo dobrego przykładu dostarczają cztery wiekopomne reformy charyzmatycznego premiera Buzka, którego pan tu wymienia w tej wyliczance swojej. Otóż pan premier Buzek charyzmatyczny, cztery wiekopomne reformy, reformę ubezpieczeń społecznych, tam służby zdrowia i tak dalej, przedsiębrał. No i co? Tak jak pan słusznie widzi, że to wszystko nie przyniosło żadnych celów deklarowanych, natomiast cele rzeczywiste się spełniły. Każda z tych reform bowiem miała jak w charakterze celu rzeczywistego zwiększenie liczby synekur w sektorze publicznym. No i nastąpiło skokowe zwiększenie liczby synekur w sektorze publicznym, czyli takich posad bez żadnej odpowiedzialności. No i oczywiście pociągnęło to za sobą skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa o sto miliardów złotych. Więc jak ktoś robi takie rzeczy, to nie znaczy, że jest idiotą, tylko że jest spryciarzem. To on tylko mówi, idioci to są ci, którzy mu wierzą. Natomiast on żadnym idiotą nie jest. I tym spostrzeżeniem, i tym spostrzeżeniem, żeby tak nie wierzyć <laughs> tym wszystkim koryfeuszom, kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.